Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo serdecznie na tym kolejnym poranku i dzisiaj chciałabym, żebyśmy trochę zatrzymali się na tym, co trudne w naszym życiu. Zatrzymali się na trudnych sytuacjach, na trudnych doświadczeniach. Tak dużo mówię na tym kanale o tym, żeby się uśmiechać, o tym, jak piękne jest życie, jak cudowne i cudownych ludzi możemy w tym życiu spotkać. I tak naprawdę jest. Natomiast życie nie jest tylko różowe, kolorowe i cukierkowe. Ono także wiąże się z wieloma różnymi trudnościami. Bodajże wczoraj mówiłam o trudnościach związanych właśnie z pokonywaniem schodów, a dzisiaj chcę Cię zachęcić do tego, żebyś się ucieszył ze wszystkich trudności, podziękował za wszystkie trudności, za wszystkich trudnych ludzi, jakich spotkałeś w swoim życiu, za wszystkie trudne sytuacje, jakich doświadczyłeś na przestrzeni całego Twojego życia. Zachęcam Cię do tego, żebyś dziś się z tego właśnie ucieszył, żebyś był wdzięczny za to, co udało Ci się przeżyć, że wyszedłeś z tych sytuacji obronną ręką. Jeżeli nie, bo czasem też tak może być, że te sytuacje Cię zdołowały, przytłoczyły, że ludzie, których spotkałeś, oni po prostu coś w tobie zagasili, to dzisiaj chcę Cię do tego zachęcić, żebyś wrócił do tego, co inni chcieli zadeptać, zgasić, po prostu wyjąć z ciebie i wyrzucić. Dziś chcę Cię do tego zachęcić, żebyś się i z tych trudnych ludzi ucieszył, i z tych trudnych sytuacji ucieszył, i żebyś tak naprawdę się podniósł. Czasem mi się wydaje, że robimy innym na złość, bo się na nich obrażamy, bo jesteśmy Bo sobie mówimy może nawet czasem, nie przebaczę ci, nie zapomnę ci i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę, jak sobie o tym myślę, to myślę, że bardziej krzywdę robimy nie tym ludziom, którzy nas skrzywdzili, ale tak naprawdę tą krzywdę robimy sami sobie. To kiedy się tak zacietrzewimy w sobie, to kiedy się zamkniemy na innych ludzi, na świat, na życie, to wtedy tak naprawdę trudno jest nam, nie innym, nam jest trudno żyć. Zatem dziś zachęcam Cię do czynu wyjątkowego, czynu bardzo trudnego, właśnie podziękowania za tych wszystkich trudnych, dziwnych, niezrozumiałych ludzi, za te dziwne, trudne sytuacje w Twoim życiu. Zachęcam Cię do tego, żebyś po prostu zrobił wdech, wydech i po prostu to zostawił. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale spróbuj. Spróbujmy dziś, każdy z nas. Ja też mam takie sytuacje, ja też mam takich ludzi trudnych w swoim życiu. Dziś razem z Tobą spróbuję zrobić to ćwiczenie. Wdech, wydech i żyję. Żyję pełną piersią. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin.